Witajcie, kochani, dziś 1 maja, więc nie będę siedział w domu. Przyjechałem na magnes. Nie poddałem się, jak pamiętacie, ostatnio jechaliśmy z żoną i wyprowadziła nas nawigacja w pole. Tyle, że jechałem od tamtej strony i tam jest ten szlaban. Miałem dojechać mniej więcej gdzieś tu i tutaj pieszo przyjść, bo na jednym filmiku, nie pamiętam teraz autora tego filmiku, widziałem na tej rzece, tytuł był Ruiny mostu kolei piaskowej. Tędy szła linia kolejowa. Tam była, jak dobrze pamiętam, chyba kopalnia Łagisza, czy coś w tym stylu. No i jest to Przemsza. Jest płyciutko. Bardzo mnie to cieszy, bo zaraz wskakuję w wodery i do wody. Także widzimy się w wodzie. Jeszcze sobie tylko podjadę bliżej, bo tam jest ta rzeka, a idzie podjechać, bo tutaj szły tory praktycznie pod całą rzekę, tam do cienia. Nie będzie tyle dźwigania. Mam nadzieję, że tam w ogóle coś wyjdzie, nie? Także ja już tutaj dojechałem. Tu Saracenowóz. Tu stoi. Nawet widzę, zobaczcie, tam jest. Tu jest złom na wierzchu, no ale no, idziemy tam do wody, żona już tam rzuca. Zobaczymy, czy coś będzie. No to już mam pierwszą stopkę, pierwszą śrubę, pierwszą podkładkę, a jeszcze do wody nie weszłem, bo tutaj ściągam z tego, co tam leżało. Nie wiem, czy tu jakiś magnesiarz nie był i zostawił. A tu żona już też ma
Daj coś mam.
pierwszą śrubę ma w tym.
Czekaj. Jest.
No zobaczcie. Raz, dwa, trzy. No to chyba będą się zapowiadają połowy.
Na razie mam więcej od ciebie.
A żona tu ma, pokaż, kompletna będzie stopka kolejowa. I tu się <clears throat> zaczyna zbierać. Ja już mam tyle, ale to jest wszystko jeszcze z tego mostu. Ja jeszcze do wody nie weszłem. No to pierwszy z wody. Kawałek druta, nakrętka.
I łowimy dalej. Kolejna porcja. Pręcik, to jest elektroda. Mniejszy, znowu nakrętka. A żona tu kolejną kawałek ruły i nakrętkę wyciąga. Tym razem kawałek gwoździa i pół śruby ze stopki kolejowej. Kolejna śruba. Żona tam też coś co chwilę wyciąga. Ogólnie jest ciepło. Jak widzicie, wody mam no, trochę powyżej kostek. Kamieni za dużo nie ma. Super. No i teraz takie kombo. Śruba, podkładka sprężynująca, nakrętka, nakrętka. No to tym razem stopka kolejowa z wody, bo tamta była z mostu. Tylko jakaś taka rozerwana, nie wiem. No i właśnie była akcja ratownicza, bo żonie lina wpadła do wody, a mnie wyszło w międzyczasie coś, co trzeba obstukać, bo nie wiem, co, znaczy jest tu śruba, to już widzę, ale co więcej, a, jest kompletna śruba z nakrętką. A tu jest pół stopki. Tym razem mam nóż. I to taki całkiem fajny. Możliwe, że to jest pozostałość z finki harcerskiej. Zobaczymy. Żona tam też szaleje. No ja już mam prawie pół wiaderka, nie? I tym razem taka czekoladka mała, taka podkładka chyba. I teraz znowu taki kawałek blachy. Ja się jeszcze nie ruszyłem tam na środek. <clears throat> Cały czas tutaj chodzę przy brzegu. Non stop wychodzi. I teraz znowu nakrętka i śruba ze tej, no, ze stopki. Zobaczcie, jaka czyściutka woda. Jak dobrze pójdzie, to na oko coś będzie widać. Znowu taki kawałek blaszki. A tu jest na oko. Z tego co widzę, to chyba będzie I co, nie chce się przyczepić? Czyli to nie jest metal. Lusterko. A myślałem, że to jest, wiecie, nakrętka od słoika. I kolejna nakrętka, żona tam też stuka.
Ja już mam pół kibelka.
No, ona mówi, że już ma pół kibelka, ja pół kibelka, to już mamy kibelek. I teraz coś mam, coś większego, albo większą ilość. O, zobaczcie, jak MAGTOM daje robotę. Tu jest kawał blachy centymetrowy, takie 10 na 5 na centymetr, a tu jest stopka. No. Także, tak jak zawsze mówię na filmach, jeżeli ktoś się zastanawia nad zakupem magnesu,
Trzecia stopka.
no a żona trzecia stopka, nad zakupem magnesu, to tylko się udać do Magtomu. Link do sklepu będziecie mieli w opisie. I kolejna stopka, kolejna nakrętka, dwie nakrętki. I kolejny kawał blachy. Przedtem jeszcze były trzy nakrętki, dwie podkładki, no ale już was tym nie drażnię, bo dzisiaj jest dzień nakrętkowy chyba. No, tyle co powiedziałem, zanurzyłem magnes i znowu śruba, znowu nakrętka. I kolejna śruba. Tym razem dla odmiany taki kawałek blaszki. No i teraz znowu nakrętka, podkładka, kawałek śrubki. O, teraz to jest odmiana. AGD to było chyba wiaderko, z tego co widzę niebieskie. Teraz taki kawałek blachy albo rury pękniętej. Może być rura żeliwna pęknięta. No to jest i teraz taki kawał śruby. No i kolejna śruba. Tym razem taki kawałek blaszki. Teraz na oko chyba ładowarka z laptopa. Jest kabelek. Będzie miedziucha. Żona ma wkręt kolejowy pierwszy. Ja tutaj jeszcze nie złowiłem. No i super. Teraz znowu śruba z nakrętki ze szkłem. Kawałek pręta. Mam kolejną podkładkę, a tu mam przyłapanie zaraz mocne. No i to mocne przyłapanie okazało się kolejną stopką. A teraz mam, to jest z łańcucha. Tu jest oczko, tu jest oczko, taka złączka z takiego dużego łańcucha. Jak obstukam, wam pokażę. Zobaczcie. Widzicie? Prawie jak z roweru, tylko takiego dla olbrzyma. A żona tam coś ciągnie. Śruba.
Zobaczymy. Wkręt kolejowy. Kolejny. A ja jeszcze nie. Za to ja mam kolejny kawał centymetrowej blachy. Odłożyłem tylko magnes. No tu mam wiadro, patrzcie, już jest prawie pełne. I znowu kawał blachy. I kolejna stopka kolejowa. Żona już trzecią śrubę. A znowu nakrętka, śruba. Co masz?
Nie wiem właśnie, co ja mam.
Ciężkie?
No.
Już idziemy zobaczyć do żony. Co tam ona ciągnie? No to zobaczcie na żywo. Podkładka, kawał pręta. Tu jest taki kawał też blachy. No MAGTOM. Co ja będę dużo mówił? MAGTOM. Ciągnij.
Czekaj, czekaj. Bo mi spadnie.
Nie spadnie. No a teraz taki kawał śruby. To kamień magnetyczny i tu kawałek podkładki. I kolejny gruby kawał blachy. Kolejna nakrętka. Kolejna stopka kolejowa. Idę tam do żony, bo ma zaczep jakiś. No i teraz zobaczcie, pomogłem trochę żonie, bo wiadomo, magnes na płask jak idzie, nie jest w stanie pewnych rzeczy wyszarpać. Przyszedłem i patrzcie, może nie pod słońce, taki kawał rury. Znalezisko od żony, więc idzie do wiaderka od żony. No i zobaczcie, tyle co poszedłem swoje załadować. Tu żona znowu mi woła. Patrzcie, może w tą stronę. To jest kawałek szyny, tylko nie ma główki. Jeszcze ktoś ma śmiałość powiedzieć, że MAGTOM nie jest dobry? No ja mam dzisiaj dzień stopkowy i nakrętkowy. Idę wymienić wiadro. W drodze po wiadro przyszedłem zobaczyć żony. No też już się zbliża do pełnego. Co tam masz na magnesie?
Szósta stopka.
Szósta stopka. Już jestem na górze. Ta tam znowu coś stuka. Taką dużą śrubę nakrętkę znalazła. Tu co chwilę na rowerach przejeżdżają. Super pogoda. Łowimy dalej. A tam jeszcze widzę. Tam jeszcze widzę, że on będzie trzeba po niego.
A tu widzicie? Także mam to, co wam przed chwilą pokazywałem. Wkręt. I taki kawałek rurki. Do wiadra. I idziemy do wody. A tu jeszcze na oko taki kawał żeliwa albo czegoś. No i kolejna śruba. I kolejna stopka. No to teraz mam ja pierwszy wkręt z wody. Tamtego nie liczę, bo był z mostu. No i kolejne dwie podkładki. No tu w międzyczasie jeszcze śruba, nakrętka, nakrętka, pręcik. Tam daleko kaczuszki pływają, a ja mam kolejną stopkę. Żona tam ciągnie, no a ja kolejna stopka. Teraz taki kawał blaszki, kawałek pręcika. Teraz dwa takie pręciki, kapsel, nakrętka mała. Teraz kolejna nakrętka, ale widzę tu też podkładkę. Kolejne pół stopki kolejowej. I kolejna śruba. Teraz z kolei wkręt kolejowy, tylko bez łebka. Teraz takie połączenie śruba, nakrętka i kawałek prętka. No to będzie kolejna śruba, ale taka upalona nakrętka ze śrubą. Teraz kolejny taki kawałek blachy. To są chyba podkładki, nie jestem pewny, czy one mają dziury. No to kochani, teraz są już kilogramy. Już nie wspomnę, że jedno pełne wiadro jest w aucie. Żona się zbliża do pełnego wiadra. Ja w tamtym wiadrze już mam pół. A teraz patrzcie. Widać. O, może tak. Łupka kolejowa. Super. To już waży. A dopiero doszłem na drugą stronę mostu. No i odstawiłem magnes, żeby iść zanieść łupkę, a tu znowu taka ta blacha. I kolejna blaszka, tym razem wiem na 100%, że podkładka, bo ma dziurę. Teraz takie pręcik, to jest wiertło. I tu taki kwadratowy, zbrojeniowy, tu kawałek blaszki. I znowu kawałek śruby upalonej, kawałek płaskowniczka. Teraz takie kółeczko. Wszystkiego wam nie pokazuję, bo no ale jest już pół wiadra. No to teraz MAGTOM sobie wyrwał taki kawałek rury. Poszedłem zanieść rurę, okazała się prętem. Teraz wyszła śruba. Tam pozdrawiam dwóch miłych panów, którzy się pytali, co tu robię, bo tutaj mieszkają. Wyjaśniłem, podziękowali za czyszczenie. Bardzo miło. Jeżeli będziecie oglądać, pozdrawiam was serdecznie. Dzisiaj jest mega wypad. Poszedłem tam do żony, odłożyłem magnes, dźwigam go, stopka kolejowa. I teraz taki kawałek płaskownika i znowu śruba. Ciągle stoję w tym samym miejscu i kolejna Ta stopka. Przy tej ilości dzisiejszego złomu nowa rękawiczka już nie dała rady. I kolejna śruba. Ja to normalnie kocham. Idę coś odnieść do wiadra, kładę magnes, przychodzę, na magnesie śruba i nakrętka sprężynująca. No i ta sama sytuacja. Poszedłem odłożyć magnes, przychodzę, śruba. Patrzcie, tą śrubę jeszcze mam tu, a tu już jest stopka kolejowa. Tym razem dwie śruby na raz. I teraz taka płytka. Teraz przyszedłem pomóc żonie. Zobaczcie, jaki kawał wytargała. Masakra. No i kochani, widzieliście, co żona przed chwilą wyciągła. Teraz ja kawał śruby. I tym będziemy kończyć na dziś. Jesteśmy wykończeni, ale przyjedziemy tu jeszcze, bo to miejsce ma potencjał. Także do następnego, kochani. Widzimy się na ważeniu. A więc, kochani, zaczynamy ważyć. Najpierw od żony, bo to cholerstwo ciężkie. Jeszcze nie wszystko, bo jeszcze ta rurka do tego. O, za dużo. Tu jest 39,5 kilo. Prawie 40. A ta rurka ma 2600. Czyli 43 kilo. Teraz moje. To plus ta łupka. 37 200. Drugie wiadro. Plus to. 36 400. Także taki super wypad. I do następnego, kochani.